Nie spodziewałem się, że wrócę do tej gry, a jednak. Witam z systemem Wiktornex. Jak widzicie, mamy dwa eventy obecnie w Overwatchu, mimo że w niego nie gram, to w miarę coś tam przeglądałem sobie. I dzisiaj zagramy sobie jednego Overwatch Classica, bo czemu nie, jakby, no niech będzie Overwatch Classic. I to tyle. Ostatnio był Spotlight i nie wiem, czy chcecie na ten temat film, bo ja bym chęcią zrobił w sumie na ten temat film. No ciekawe rzeczy tam powiedzieli, ale nie wiem. Jakoś to tak, o mojego maina wezmę, sobie w ogóle gram. Czy mam wrażenie, że ta gra jest tak cicho z jakiegoś powodu? W sensie w tym... No może to dlatego. No i teraz słychać cokolwiek na tym, na audio, dosłownie w OBS-ie mam, wiecie, audio i kompletnie praktycznie nie widzę tego, żeby coś działało, co nie? O, ciekawy team mamy, chociaż nie podoba mi się to za bardzo, bo mamy jednego tylko healera. No dobra, niech będzie. Jezu, jak ja dawno w Overwatcha nie grałem. W sumie z jednej strony bardzo nie chciałem grać w Overwatcha przez moją opinię wygenerowaną, ale jak usłyszałem, że mają powrócić boksy, mają powrócić takie bardziej ciekawe rzeczy do tej gry, to szczerze, może się do tego przekonam, ale dopóki nie wyjdą te zmiany, dopóki to wszystko nie wyjdzie, to nadal mam Overwatcha w dupie. Po prostu postanowiłem sobie nagrać taki odcinek. O kurde, jakie przegrupowanie. Jak to działało? Dobra, tak to działało. Nie wiem. Klipuję to. Pomoże mi ktoś z tym Reaperem? Czy wszyscy mają mnie głęboko... Dobra, czyli wszyscy mają mnie głęboko w dupie. Jak zwykle team macie w dupie i w ogóle nie patrzą na to, że umie. Jezus, co to jest za... Dobra, ten skin jest jeden ze skinów, którego albo nie kojarzę, albo jest tak pojebany ogólnie. Nie, w życiu bym takiego skina nie używam, naprawdę. Jest, nie wiem, brzydki skin. Znaczy brzydki. On jest teoretycznie ładny, ale z drugiej strony... Okej. Kurwa, ja kiedyś trafię tym atakiem, czy on jest zepsuty, czy co? Tak, bądź najlepszym Junkratem w tym. No, oczywiście. Dobra, wiecie co? Chyba zmienię postać, bo widzę, że moja drużyna trochę tak niezbyt umie tam pozabijać przeciwną, więc trzeba chyba wziąć coś, co im pomoże w przebiciu się, bo widzę, że trochę nie za bardzo umią to zrobić. No, jakbym ja jeszcze trafiał. Jezu, Junkrat to będzie takie wkurwiające gówno do zabicia. Bo tego miny kiedyś to była taka tragedia. Dostał. Nie w łeb, ale dostał. Do widzenia. No i pięknie. I zobaczcie, już zabiłem dwóch. Wystarczyło... A, bohaterowie, że... No to tyle się zdało moje... Na tyle się zdało moje zabicie tych ludzi. Oczywiście. To Mercy ma jakąś nieskończoność tych, czy to był ult Mercy? Bo już nie pamiętam, czy tutaj to było to, że to był jej ult, czy... W ścianę strzeliłem. Nie no, no Pomoże mi ktoś! Ktokolwiek, gdzie team?
Ja muszę iść do bazy, bo inaczej zdechnę. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, jest. Nareszcie. Ile można było jednego typa zabijać? Tak, tak dawno nie grałem w Overwatcha, że już... Uuu. Nie wiem, co ja chciałem zrobić. <laughs> Przybliżałem się do tego Roadhoga. Dobra, mam ulta. Można coś... Można jakoś z tego skorzystać, dobrze? No zajebiście z tego skorzystałem. Przynajmniej moja team wie, gdzie oni są. Tylko fajnie by było, jakby mnie ten Roadhog nie złapał. Właśnie. Pięknie. Fuck. Trochę chujowe. A mogłaby pani, o właśnie, tak przeskoczyć? Fuck. Yeah. Dobra, mamy to. Dobra, gdzieś tam rzucę. Chyba najbardziej randomowe miejsce, w jakie można było to rzucić, naprawdę. Dobra, gdzie to jest? Myślałem, że to z tyłu. O, fuck! Aj, myślałem, że... Nie. Właśnie dlatego nie lubię ataku obrony. Zobaczcie, wystarczy, że trochę przejdziemy, trochę pozabijamy przeciwników i już możemy to przejąć. Gratuluję. I nasza gówniana... O, fuck. Gdzieś jest ta... Uciekłem, idealnie. Najgorsze jest to, że kiedyś Junkrat był bardziej wkurwiający niż teraz. No i patrzcie, i to wygraliśmy, a mieliśmy tak słaby początek. Niesamowite to jest. Uuu, ten strzał mi się podobał. Ta, myślał, że nie zauważy, że ma to odpalone, nie? Ta stara Orisa, która tak była wkurwiająca. Przez to, że no właśnie można było tak spamić tą tarczą. Nikt nie zniszczy tej tarczy, tak? Tak będzie sobie stała cały czas ta tarcza. No i dziękuję za pomoc. Przynajmniej w tym mi pomogli. Gratuluję. Uuu, idzie Johnny. No i chuja zrobi, bo Orisa oczywiście. A to nie było tak, że ona... Nie wiem strzelać headów, ale coś robię tą wdową. Myślałem, że będzie mi tragicznie szło. Chciałem wam pokazać, jak tragicznie mi wdową idzie, a? A jak na to, że ja wdową w ogóle... Ja w ogóle snajperami nie umiem grać w grach, to... Dobra, tragicznie gram. Jak czegoś takiego nie potrafię trafić, to jest bardzo źle. Nie, naprawdę. Dobra, ja coś mówiłem? Ja nic nie mówiłem. To moje pierdoły. No proszę, żeby ta tarcza zniknęła. Niech ją ktoś zniszczy do kurwy nędzy. Ja nic nie zrobię. Niech to jest ta tarcza. To wkurzyła się Oriska, że trochę hedzików jej postrzelałem. Do widzenia. Jakbym naprawdę dobrze grał, to bym tak dobrze tu strzelał. Ludzie praktycznie stoją w miejscu. No dobra, o! O, fuck! Ludzie na kura to nie za bardzo tego chcę. A tu jest. Uuu, to był przypadek. Chciałem strzelić w tamtego. <laughs> Jezu, chwalić się headshotem, który się strzeliło przypadkowo, o matko. Do widzenia. Pomożesz mi? Dziękuję. Wow. To był tak randomowy mecz.
<laughs> Ja to komentowałem, ale jakie ja mam statystyki? Ja mam 16. 16, 3, 5. Dobra, to Symetra ma, no dobrze bardzo grała. No na pewno jest jakimś pro playerem, co gra, nie? Po prostu nie znam, ale 55% celności przy snajperze. Oj, oj. Nie, to nie jest. Ale Jezu. O Jezu, no tak, to była ta Symetra. O Jezu, ja wiem, czemu ona tak dobrze gra, bo grała Symetrą, zapomniałem o tym. Dobra, jeszcze raz sobie zagramy, czemu nie? Podoba mi się ten tryb. Kurde, 6 na 6 wróciło. Właśnie to jest ten Overwatch, którego uwielbiałem. Po prostu parę postaci napierdalasz, jest super, umierasz, zdychasz, robisz różne rzeczy, a teraz tak, nie wiem, tak randomowo jakoś. Ta gra teraz się taka zrobiła, taka zbyt kompetytywna, mam takie wrażenie. Ale to tylko moje wrażenie, wiecie? Nie, nie chcę, nie, nie, nie Symetra. Dobra, czym by tu pograć? Czym ja kiedyś jeszcze dużo grałem? Reaperem na pewno, bo podobał mi się, wiecie, to jest taki, wiecie, retarded kid player. Obrona. Teoretycznie moglibyśmy jakąś Orisę wziąć, ale jest nudna w chuj, więc nie ma sensu. Zenek kiedyś był śmieszny. Ej, weźmiemy sobie Zenka. I Fryda? I Fryda sobie wezmę. Zenek mógł być kiedyś zabawny w sumie. W sumie Zenyatta to tak samo działa teraz jak kiedyś. Tylko są te takie właśnie na dole, że pokazuję. Nie ma sprawy. Zawsze mnie bawi to powinietanie Zenyatty. Po prostu ręka tak i PNG taki moment. To jest taka typowa animacja PNG, nie? Jep, ale bawi mnie to, jak Zenyatta po prostu jep! Wali komuś kopa w ryj po prostu. Ale to zawsze było satysfakcjonujące, jak byłeś jeden na jeden na blisko i po prostu komuś jeb! W bazie, on tak poleciał do góry. To zawsze było satysfakcjonujące. No, Orisa kiedyś była przejebana do zabicia. Dobra, ukryła się trochę głębiej. W sumie typowe. Typowe zachowanie. Ale mocno pierdol dostaje. O, fuck! No, kiedyś Zenek mógł sobie łatwiej radzić w sumie w takich sytuacjach. Tak wbrew pozorom. Mam wrażenie, że teraz Zenyatta o wiele bardziej jest taki do siedzenia z tyłu i takiego pomagania drużynie, niżeli takiej no tak, niżeli takiej walki. A kiedyś właśnie tak mam wrażenie, że o wiele więcej mógł napieprzać. Ale tylko może moje zdanie. Ana kiedyś była inna, na pewno Symetra była od cholery inna. Ale mamy już healera, no możemy mieć w sumie póki co jeszcze drugiego. Nie wiem, Zenyattą zawsze mi się fajnie gra, nawet jak przegrywam, to mam wrażenie, że te kulki tak, ta postać tak fajnie działa po prostu, ten design i to jak on to wszystko robi, to mam wrażenie, że bardzo mi się to podoba, nie? O! W dół. O! Reaper! Stojący w miejscu. No, ale to jest, wiecie, czemu przegrywamy teraz? Bo mój team po prostu, no właśnie, idzie taka smuga i ona sama walczy na cały team, no. Co ona może zrobić? Właśnie takie pojedyncze jednostki jest najłatwiej zabijać. To jest jak w Team Fortressie. W Team Fortressie jak pojedynczo pójdziesz, to masz dokładnie to samo. Jak jesteś sam na cały team, no to nic nie zrobisz. O, dzięki. Ona naprawdę nie umie tych kulek rzucać. Niby coś tam robi, ale tymi kulkami, ale szczerze gówno co. Dobra. Muszę to zrobić, bo póki co... Siemano.
Jest, pięknie. Radzę sobie. Aj! Okej, to był głupi ult wbrew pozorom, bo po prostu zabił tych, co z tyłu tam poszli. Dobra, Bastion mógł być śmieszny kiedyś. Bastion, jak on kiedyś... O Jezu, to jest ten stary Bastion, co się... O tak, ten stary Bastion, co się leczył i się rozkładał i napieprzył tym... A, nasza zdechła po prostu. Zabija się własnym ultem. No nie, no ale oni w dupie mnie mają. W sumie nie dziwię mi się. <laughs> Też bym miał siebie w dupie, jakbym mógł. Znaczy co? Okej, Bastion jest super. Dobra, Bastion był kiedyś zajebisty. Dobra, trzeba jakoś rozplanować. Patrzcie na to. I do widzenia, i do widzenia. Jeszcze od tyłu. Ajajaj, ale dwóch tak, tak po prostu. Bastion był jakiś taki bezmózgi, że to jest porażka. Ale zauważyliście, że w ogóle ta Orisa tak długo mnie zabijała coś? O, dziękuję. Okej, to ona sobie sama poradziła. A czemu my na nich idziemy? Stójcie przy ładunku, ludzie. No właśnie, będziemy zdychać teraz. Ale jaki on kiedyś dźwięk strzałów miał. Jaki to jest soczyste z jakiegoś powodu. Ja mam ulta. Dobra, kurwa, pa jak żyją wiecznie. Nawet w niego nie celowałem. <laughs> Nawet nie celowałem w tego Junkrata, nawet nie wiedziałem, że on gdzieś tam jest. Okej, tam jest ten żołnierz, co ma ulta. Znaczy jest odpalony na ulcie. Do widzenia. Ej, kiedyś... O Jezu. No tak, 5 zakład jakiś był DPS-em. Ale to dziwnie teraz wygląda. Ale dobrze, według mnie kiedyś było nawet lepiej. Mam wrażenie, że pasował bardziej na DPS-a. Nie wiem, mam wrażenie, że twórcy nie za bardzo wiedzą, co z nim zrobić. Czy tylko mi się tak wydaje, że on jest niby spoko, ale tak jest nieużyteczny. To nie jest taki na przykład ten Hazard, tak? On się teraz nazywa, ta, Hazard. Ten Hazard, co potrafił, wiecie. A to nasz, dobra. A, tak jest działał, faktycznie, faktycznie. Sorry, zapomniałem, jak on działał po prostu, że tego się głównie do ataku kiedyś... O, fuck. To było ciekawe. Nie, to... Częściowo uratowałem team, mam wrażenie, że mogło być gorzej. Ale to było trochę... O, dziękuję. Ale ja nim nie umiem grać! Jezu, Jezu, wszyscy dosłownie Doomfistowi maini teraz dostali raka odbytu, nie? Robiąc tę akcję. Co to było? Ja za nich poleciałem. Nie, ja nie umiem grać Doomfistem. Ja kiedyś też z nim grałem i tak nie potrafiłem, tak lamiłem. Dobrze pamiętam tego starego Doomfista. Ej, Kassadin sobie. A, mogliby zmienić to imię na McCree. Pamiętam ten filmik Elevena z flashbangiem, co był najśmieszniejszym mem świata wtedy, co był ten taki bardzo e-rape.
Rape. Bardzo zabawny, bo wiecie, i rape'y są śmieszne i te sprawy w ogóle nie są, ale no kiedyś były śmieszne i w sumie czasami też są śmieszne, jak są w odpowiednim momencie, a jak nie są, to zamknij się.
Ktoś musiał to zrobić.
Co to było? Jezu! Jaki nie trafiłem! <laughs> O nie! Jak ja lamię, to jest porażka jakaś totalna. Nie no, ale no dobra. Dobra, ja dopiero teraz zobaczyłem, ile ten koleś ma killi, ten nasz złomiarz i dopiero Junkrat. Nie wiem, czemu właśnie te angielskie nazwy w większości pasują. Złomiarz. Złomiarz jest git, ale nie wiem, Junkrat takie bardziej mi pasuje po polsku. Nie wiem czemu. Głupie to jest. I głupie to jest, bo Junkrat no, nie pasuje wbrew pozorom. No, znaczy Junkrat, no po polsku Junkrat nie pasuje. Brawo. I jeszcze pochwalę to. A teraz pora na event walentynkowy. To coś, czyli 4 na 4, tak? Dobrze rozumiem? To jest 4 na... A no tak, 4 na 4, pamiętam ten odcinek jeden, który zrobiłem, no. To był 4 na 4 walentynkowym Hanzo. No, o Jezu, ale to, zobaczcie, jak Hanzo się różni od tego, co kiedyś było. Jakie te kiedyś postacie były proste, ale jednocześnie działało, a teraz ten Hazard na przykład, czekajcie. Ten Hazard na przykład, to jaki on jest przekombinowany, to o ten gościu. Ten coś śląski nawala. On jest taki przekombinowany, mam wrażenie, nie? On ma jakiś taki to, dwa razy shift, potem tak, może potem wejść, potem masz taki atak, potem tak, nie wiem. Mam wrażenie, że te postacie takie się zrobiły jakieś przekombinowane. Strasznie. A to może mi się tylko tak wydaje. Może to przez to, że Overwatch musi się w pewien sposób rozwijać. No każda gra się musi, nie? Jak jakaś gra nie rozwija, no to trochę stoi w miejscu. Chociaż Team Fortress 2 stoi w miejscu i ma się kurwa świetnie, więc nie wiem, to chyba nie jest aż tak potrzebne, nie? Muszę nim trochę pograć, ale pamiętam, jak nim grałem, to mega mi się podobała ta postać. Ale mówię, te postaci mam wrażenie, że trochę są przekombinowane obecnie. No, o Jezu, pamiętam to. Oh my god. To było, o Jezu, ten event był taki randomowy, ja to pamiętam. O shit, i ten skin w ogóle. Ja pamiętam, że był nudny po jakimś czasie, tylko wyzwanie się głównie robiło. No, ja obecnie w ogóle wyzwań nie robię i w ogóle nie wchodzę do Overwatcha. Nawet nie miałem pobranego, bo no nie ma sensu tak szczerze obecnie grać. Dopóki tych zmian nie wprowadzą, co powiedzieli na Spotlightie, to ta gra będzie cały czas tak samo w tym samym dnie, którym była przez naprawdę ogrom czasu. Jest! Tredzika zrobiłem. Całe szczęście. W ogóle zapomniałem, jak się grało tym gównem. To było takie randomowe. Po prostu o. I leci, to może ci trafić heada i chuj w sumie. No pa! A to tak zbyt randomowo leci. W sensie... Tu jest gościu. Fuck no! Ale oni mnie też nie potrafią. Ja ich? Zapomniałem, jak się Hanzo gra.
Kurde. Ale to było, nie wiem, to było takie randomowe. A ci ten jeden koleś co ma 003, proszę graj, człowieku. Gościu nie widzi klawiatury. No nie, ale to, o, wkurwiłem się teraz. Nie, ja po prostu Hanzo dawno nie grałem. Zapomniałem, że to w sumie dosłownie, bo ja trochę nad nimi celuję. Mam wrażenie, że mam experience z innych gier po prostu, gdzie masz łuk.
Wasza drużyna objęła prowadzenie.
Jest? Uuu, ale pięknie to zrobiłem teraz. Oj, moje stare Hanzo umiejętności się odpaliły. Ojejciu, dawno ich nie miałem naprawdę. Pięknie to. O, w końcu zaczął coś robić ten gościu, gratuluję. O kurde, gościu dostanie play of the game za to, nie? Mimo że dosłownie wszyscy mu asystowali, no ale... Tak działają play of the game w tej grze. Za jakieś ładne akcje to tak średnio się dostaje play of the game. Najczęściej za najwięcej killi, mimo że na przykład gościu grał jak drewno, to na przykład, nie wiem, zrobił multikilla i nagle wiecie co. Do widzenia. Łatwe to było. Dość, nie powiem, że nie. O Jezu. Dobra, macie! Wszyscy, kurwa, teraz ulty lecimy. Ale mam nie najgorsze staty, jestem drugi najlepszy w drużynie. Ale ten gościu, ten Drizzle lepiej gra zdecydowanie. Jest? Ale mnie idealnie trafił wszystkimi strzałami. To jest właśnie ten stary gameplay Hanzo. Wystarczyło, że idealnie wycelowałeś komuś pod nogi i wszystko go trafiało. Tak kiedyś się właśnie grało Hanzem. Idealnie. Kurde, myślałem, że go trafię gdzieś. A jeszcze przeżył ten gość? No właśnie, właśnie. Mówię, że coś dziwnego, że ten gość jeszcze żyje, mimo że taki wpierdol dostał. Gościu... No, no. Denerwuje mnie ten gościu, bardzo dobrze gra. Ten Syli, czy jakiś tam u nich. On bardzo dobrze gra tym rozbijanym. On chyba grał kiedyś tym, bo myślę, że on za dobrze tym gra po prostu. On cały czas trafia tym. Jest? Od tyłu? O!
5 eliminacji.
Pięciu? Dobra, to się da wykonać. Jakbym trafiał w ogóle. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że moja myszka coś ostatnio, nie że szwankuje, tylko jakieś nie wyrabia po prostu czasami, mam wrażenie.
Brakuje 3 eliminacji.
Za tym jak się chce tak obrócić i w kogoś trafić, nie? Ale fajne, szczerze. Jest?
Brakuje 2 eliminacji.
Dawaj, gościu. No wychyl się. No ładnie. No pokaż oczka. O!
Jest? Ajajaj, jedna, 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 panowie. Musimy to zrobić. Pięknie to zrobił. Dawno Hanzem nie grałem, może to też dlatego mi się tak podobało. O kurde, a ładne miałem statystyki, myślałem, że gorsze będę miał. No wiedziałem, że ten koleś dostanie. No po prostu... Ten mogę, <laughs> co za statystyki? Koleś mi dał dosłownie 1/3 kill. Jakby ten Ryn jeszcze killował, nie? Jeszcze coś robił, a tamten im dał 10 śmierci za 3 kile. No nieźle. No ale ładnie ten koleś trafia. No 4 zabił z rzędu, albo nawet może 5. No ładnie, ładnie mu to poszło, ładnie. No nie powiem, że nie poszło mu to ładnie, ładnie mu poszło. No taki odcinek z Overwatcha, taki może trochę nostalgiczny, bo kiedyś tak właśnie wyglądały odcinki z Overwatcha. Ja po prostu se grałem i tyle. No, zajebiste. Ja powiem wam tak, jak właśnie jest taki powrót do tych starych trybów, czy nawet do tych, co były na początkach Overwatcha 2, tego typu, to mi się zajebiście gra. A potem weszły te nowe aktualizacje i mi się już to nie podoba. I za Hazarda jest pierwszy skin, no to nieźle. Więc na tyle, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.